Witam. Dziś test zaskakująco taniego i dobrego odkurzacza iLife V dwadzieścia. Dodatkowo proszę Was o subskrypcję i polubienie oraz skomentowanie w celu rozwoju kanału.
W zestawie iLife V dwadzieścia robot odkurzacz. Oczywiście instrukcja obsługi, odkurzacz, stacja dokująca, oczywiście z zasilaczem, pilot, jakiś taki zgrabny. Są baterie? Są. Oczywiście odkurzacz waży dość sporo. Widzę, że są szczotki. No i podstawka do mopa ze zdejmowaną, y, szmatką. No i jeszcze zapasowa szmatka i filtr. Również od góry można bez problemu wymienić filtr i z powrotem zamontować koszyk do odkurzacza. Jeśli chodzi o samego robota, charakteryzuje się on tym, że ma radar z przodu. Co za tym idzie, kwestia jest taka, że będzie mógł bez problemu wjeżdżać pod, y, jakieś szafy czy też inne kanapy. Dodatkowo pojemnik wyciągany z przodu, y, który ma od razu możliwość napełnienia go wodą. Tutaj jest możliwość wymiany filtra, no i zbie-, zbiornik na okruszki, pył i inne tym podobne rzeczy. Filtr jest drugi w zapasie. Bez problemu ładnie się wszystko wkłada. Szczotka, y, ta okrągła, również jest druga zapasowa. Oczywiście czujniki, które zapobiegają spadaniu przez, ze schodów. No i oczywiście z tej strony z przodu też są czujniki, które, yy, powodują, że odkurzacz bez problemu porusza się po pomieszczeniach. Oczywiście tworzy on mapę. Mapa zapisywana jest w aplikacji.
Odkurzacz oczywiście sam wraca do stacji dokującej. Mam go postawionego między szafkami. Jest to jego pierwszy wjazd, więc sam jestem ciekaw, czy trafi bez problemu do stacji dokującej. Jest dość wąsko, więc niestandardowe warunki, jeżeli chodzi o wjazd do stacji dokującej. Tak dodatkowo widzę, że krzywo ustawiona została stacja dokująca, ale bez problemu poradził sobie i wjechał na swoje miejsce. Jeżeli chodzi o głośność odkurzacza, to w porównaniu do odkurzaczy Xiaomi jest troszeczkę głośniejszy. W tej chwili moc ssania pięć tysięcy Pa, czyli jest maksymalnie ustawiona. I ustawiłem sprzątanie strefowe, tak żeby pokazać Wam, jak sobie będzie radził z moimi przeszkodami, czyli tak jak wcześniej mówiłem, z odkurzaczem i z nogami od krzesła. Więc Firana to już pokazywałem, radzi sobie bezproblemowo. To jest jego trzecie sprzątanie, więc bez problemu weryfikuje radarem i dojeżdża. Widać, że ma też dużą moc, ponieważ jak widzicie, w momencie, kiedy odwraca się tyłem, to wypuszcza to powietrze. Jak widzicie, w momencie, kiedy jest blisko przeszkody, zwalnia, sprawdza, weryfikuje. Więc również z takimi przeszkodami jak krzesło radzi sobie bez problemu.
A propos dywanu, jest on dość wysoki, więc też sobie radzi bez problemu, podjeżdżając pod niego i usuwając wszelkie zanieczyszczenia. Jeżeli chodzi o wysokość, to podam oczywiście w linku jego wysokość i parametry, ale porównując do stojącego tutaj obok Xiaomi, myślę, że jest wysokość bardzo podobna. Później dostawię informację dokładną. No i teraz nasz odkurzacz, który spotkał drugi odkurzacz jako przeszkodę, czyli z przeszkodą okrągłą, też sobie radzi. Objedzie ją bez problemu dookoła i wróci do dalszej trasy. Więc robi, jak widzicie, to wszystko bardzo dokładnie. Jest to ilość kurzu z jednego sprzątania, więc sporo. Oczywiście z ważnych rzeczy odkurzacz posiada język polski. W tej chwili mały test sprzątania, czyli mamy takie gąbki, trochę okruszków od chleba i ziemię. Zobaczymy, jak sobie z takimi yy, rzeczami poradzi. Ustawiłem strefę, więc odkurzacz musi ją chwilę objechać. Jak widać, odkurzacz radzi sobie przy tej mocy pięć tysięcy P A z bałaganem bez problemu i raz dwa usuwa wszelkie nieczystości. Tak samo z podjechaniem pod dywan, który jest dość wysoki, nie ma żadnych problemów.
Dodatkowo kilka screenów z aplikacji. Oczywiście odkurzacz posiada wszystko, wypisane również zalety i wady, z czego największą zaletą jest cena. Przypominam też o subskrypcji kanału, polubieniu filmu oraz skomentowaniu. Może taki sprzęt używacie. Ma to spowodować rozwój kanału.